W zeszłym tygodniu miałem okazję poznać dwie osoby, które w pewnej uczel- na pewnej uczelni odpowiadają za projekty. Oprócz tego, że odpowiadają za projekty, to też mają konkretne role, konkretne zadania, takie operacyjne na co dzień. Trudnością i wyzwaniem jest pogodzenie tych dwóch ról, czyli to, że jestem specjalistą do spraw administracyjnych na przykład albo szefem produkcji, a jednocześnie mam odpowiadać za projekt nowego urządzenia, nowej usługi, czy też projekt związany z rozwijaniem pewnych kompetencji, czy inwestycjami, innowacjami, które wdrażamy w naszej organizacji. W związku z tym, że wiele elementów może dotyczyć taki projekt, że będzie on miał na, najprawdopodobniej wpływ na wielu interesariuszy, na wiele osób, wiele działów i też szereg różnych osób powinno być zaangażowanych w tym projekcie, które na co dzień mają swoje zadania, to ta rzeczywistość naprawdę nie jest prosta. Dlatego narzędzia, techniki, ale też pewne praktyki, co jest kluczowym zagrożeniem, jakie pytania powinniśmy sobie na początku projektu zadać i znaleźć na nie odpowiedzi bardzo konkretne, rzeczowe, które nas przekonają, ale też osoby, która miałaby podejść do takiego projektu, to determinuje, na ile skutecznie będziemy w stanie zarządzać projektem i zakończyć go z sukcesem w przewidzianym terminie i przy przewidzianych zasobach na ten projekt. Jeżeli chciałbyś się nauczyć skutecznie zarządzać projektem, zapraszam Cię na szkolenie Zarządzanie Projektami.